Jak dodać własną ikonę do zespołu? Widzicie tutaj u mnie obraz, yy, obraz, znaczy no Teamsy w skrócie. I w tych Teamsach mam cztery, pięć, sześć zespołów. Przy części zespołów mam miniaturki, przy części nie mam. To są zespoły, które nazywane są zgodnie, znaczy zgodnie, których nazwami są nazwiska polskich uczonych, jako że promuję taką, taki akurat system nazewnictwa zespołów. No i teraz chciałbym do tego Mikołaja Kopernika również dodać jego miniaturkę. Jak to robię? Jestem jego właścicielem, jego, czyli zespołu, nie Kopernika, czyli H H, czyli staję sobie na te trzy ikonki, znaczy trzy kropki, klikam, wybieram opcję edytuj zespół i tutaj mam takie ikonki, które mogę wybrać. Natomiast nie muszę wybrać z tych, to, z tych, które mi tutaj Teamsy proponują, tylko mogę sobie przewinąć wyżej, kliku, kliku i mi się pojawia taka ikonka przekaż. Klikam w tą ikonkę przekaż i teraz mam możliwość wybrania własnej ikony do tego zespołu. No już mam wcześniej takie przygotowane zdjęcie Kopernika, zdjęcie jak zdjęcie, no ale powiedzmy, wybrałem, mam tutaj dołączony i teraz schodzę sobie na sam dół tych ikonek, przewijam jeszcze ekran niżej, o dobra, i szukam takiego przycisku aktualizuj. Klikam sobie aktualizuj, no i czekam chwilę, o, i widzicie, Kopernik ma już swoje, swoją własną ikonę. I tak to się właśnie robi.